One wypadną dotąd, mniej więcej, nie?
Właśnie był z krzyżem. O nie.
Bo ja Ci nawet pokażę jeszcze.
Da się temu zapobiec, czy nie?
E, spowalniać.
<laughs>
Można robić zabiegi. Widzisz, każda czerwona kropka to jest potencjalnym wypychaczem. Tutaj też są, nie? Pojedyncze.
Mhm.
Tutaj też. Więc tak, najbardziej tu, bo już jest zmieniona ta struktura tych włosów.
Mhm.
I są pojedyncze, podwójne w mieszkach, no i tu jest pusto na przykład, nie? Czyli zobacz, jakie są cieniutkie, malutkie zostały.
Mhm.
O, zobacz, jak to jest tłusto, nie? My musimy usuwać ten tłuszcz, żeby jak najdłużej cieszyć się włosami.
Mhm.
I wchodzić z pielęgnacją tu, zobacz, tu się wydaje, że nie masz włosów, one są, tylko one są w jaśniejszym pigmencie, w innej grubości włosów i zazwyczaj najsłabsze włosy, zobacz teraz, są w czerwonych punktach, nie?
Mhm.
One są cienkie i jasne, ale są. I dlatego w każdym miejscu, gdzie atakuje łojotok cebulę i cały ten zespół mieszkowy, to wtedy z tego zespołu wypadają włosy.